Cześć, gra, na którą patrzymy w tym momencie, to Infra, przygodówka FPP, trochę przypominająca polskie The Vanishing of Ethan Carter, Zaginięcie Ethana Cartera. Też podobne widoczki, tylko tutaj specjalnie już wszedłem do środka. Tam na zewnątrz też można oczywiście wyjść, no ale zaraz tutaj będzie mi lepiej wytłumaczyć, o co w ogóle w tej grze chodzi i czym tu się tutaj zajmujemy. Jest to przygodówka, w której nie będziemy strzelać. Jesteśmy wyposażeni wyłącznie w kamerę i tą kamerą musimy robić zdjęcia. Po co robić zdjęcia kamerą? Otóż jesteśmy pracownikiem firmy przeprowadzającej inspekcje techniczne różnych budynków i w tym wypadku naszym zadaniem jest przeprowadzenie inspekcji na tamie, która powinna produkować energię, ale coś tutaj się nie za dobrze dzieje, jak widzicie. Po przybyciu na miejsce okazuje się, że tutaj w zasadzie nikogo nie ma i jakby za tym, że ta tama nie funkcjonuje tak, jak powinna, skryje się jakaś tam grubsza sprawa. I naszym zadaniem jest właśnie odkryć tajemnicę tego, zrobić te zdjęcia, a jednocześnie przeżyć, wrócić do domu, co niekoniecznie może być takie łatwe. Tutaj właśnie zbieramy takie różne wskazówki, które mówią nam, co się wydarzyło, co możemy robić dalej. Nie ma tutaj broni, tak jak już wspomniałem, więc raczej nie musicie się martwić o to, że zręczność wam albo brak zręczności wam przeszkodzi w tej grze. Tutaj chodzi o to, żeby wysilić głowę, zbierać porozrzucane wszędzie jakieś tam wskazówki i kombinować, co zrobić, żeby stąd wyjść i żeby dostarczyć wszelkie możliwe informacje na temat tej tamy. Gra będzie polegała przede wszystkim właśnie na takich przełączaniach przełączników. Jak widzicie, tutaj możemy odciąć jakieś zabezpieczenia, żeby ewentualnie móc później przejść przez drzwi, które wcześniej były zamknięte. Wszystko wyłączamy. Tutaj mamy jakieś generatory. Możemy odsłuchać sobie jeszcze informacje. Nie będę teraz tego robił, może to być jakiś spoiler dla was. Ok, uruchomiłem. Czy te generatory da się teraz uruchomić? Wątpię, ponieważ tutaj świeci nam się jeszcze czerwona lampka. Co trzeba zrobić, żeby była zielona? Generatory są wyłączone. Trzeba sprawdzić, żeby obroty były równo 3000. Jak to zrobić? Tutaj mamy przełączniki i musimy ustawić tak, żeby było po lewej stronie na tym obrotomierzu równo 3000. Ok, pierwszy zrobiony, teraz pora na drugi. No, dawaj.
Jak widać, graficznie ta gra wygląda całkiem ok. To jest dzieło stworzone przez niezależne studio. Ok, to już działa. Przez niezależne studio, które nie ma jakiegoś chyba większego doświadczenia. Widać, że tutaj to jest gra robiona przez amatorów, półamatorów powiedzmy. Niekoniecznie wyposażonych w ogromne zasoby złota, diamentów i tak dalej, żeby zająć się. Ok, to już coś ruszyło. Tutaj też, czyli już chyba generatory oba działają, skoro lampka się świeci, a my możemy chyba iść dalej. Cały ten kompleks tamy, elektrowni, tutaj mamy jeszcze później tartak, jest naprawdę, naprawdę rozległy. Pora na latarkę. Zbieramy też baterie, oczywiście, czy oczywiście, no, dla was jeszcze nie oczywiście.
4 packs of camera batteries.
Prąd zarówno w latarce, jak i w naszej kamerze się wyczerpuje, więc trzeba mieć baterię, żeby móc przeładowywać je. Tutaj widać pokój prezesa. Nie wszystkie wskazówki są interaktywne, niektóre są po prostu wiszące na ścianie i można sobie przybliżyć obraz i poczytać, żeby znaleźć jakąś odpowiedź na pytanie, co się tu w ogóle stało, dlaczego to wszystko upadło, co się z tym dzieje, co się stało z tymi ludźmi. Możemy też zaglądać do szafek, żeby znaleźć jakieś rzeczy. W tym wypadku mamy jakąś notkę, którą też możemy sobie przeczytać, żeby dowiedzieć się kolejnych szczegółów. Tutaj powinno być gdzieś niedaleko wyjście na zewnątrz już, także może pokażę Wam skalę tej gry. Wszędzie tam można iść. Przy tej linii brzegowej też można sobie pochodzić. Także to nie jest tylko i wyłącznie ta tama. Tu są też tereny wokół niej. Tam jest też tartak, do którego później będziemy szli. No ale na tym gameplayu jeszcze Wam tego nie pokażę. Także jeżeli podobała Wam się taka gra, jak właśnie Zaginięcie Ethana Cartera, lubicie takie produkcje, w których trzeba trochę pomyśleć, a niekoniecznie najważniejsza synchronizacja. Są dwa synchroskopy. Użyj ich. Czym są synchroskopy? Chyba chodzi o to, co się wydarzyło.
O, dobra, udało mi się. Udało mi się odpalić, puścić prąd przez generatory. Ta gra nie do końca jest liniowa też, co twórcy zaznaczają. Można jakby znaleźć więcej wskazówek i odkryć więcej. Można zrobić coś lepiej, a można też po prostu olać wszystko o barszczyk i po prostu przejść do przodu tylko po to, żeby się stąd wydostać i jakby zakończyć ten rozdział swojego życia. A ja tymczasem kończę to wideo. To jest gra, która no, może się spodobać. Infra zbiera ciekawe oceny na Steamie. Także jeżeli macie ochotę pogłówkować trochę i pobawić się w pracownika odpowiedzialnego za badanie stanu technicznego <laughs> i robiącego zdjęcia, to polecam. A tymczasem trzymajcie się, cześć.